Niko! Bledar zagonił mnie w kozi róg na boisku pod estakadą kolejki w Firefly.
Czego on od ciebie chce?
Nie wiem, kurwa. Może ty mi powiesz?
A ty co kurwa robisz?
Ej, chłopaki, bądźcie rozsądni.
Kurwa, Roman, nigdy się nie zmienisz.
Słuchajcie, Dardan to mój dobry przyjaciel. To musi być jakieś nieporozumienie. Ała!
Hej!
O kurwa, to on! Ty pilnuj grubasa, ja się nim zajmę!
A.
Problem mamy z twoim kuzynem.
Mówiłem, żebyście dali spokój. Teraz jest już za późno.
Skurwysynie!
A. A.
Ty kurwo!
Wszystko w porządku, kuzynie?
Tak, w porządku. Jebanie lichwiarze, stary. Niech tylko jeszcze jeden gangster mnie tknie. O wilku mowa, to Dardan. Dawaj, moje auto stoi tam. Dorwijmy go. Ty prowadź, ja nie czuję się zbyt dobrze. Oni myślą, że są lepsi ode mnie. Że mogą mnie bić i pomiatać mną, bo jest ich więcej. Koniec z tym. Już nigdy więcej. Ty i ja, Niko, pokażemy im. Jebany Dardan rozwala moje rzeczy. Za kogo on się kurwa uważa? Jakiś jebany albański wieśniak. Gdybym chciał kupić kradziony telewizor, poszedłbym do niego. Ten on nie wie kurwa z kim pogrywa. Z firmą Bellików. Oto z kim. Idziemy na szczyt, Niko, na sam szczyt.
Najpierw spróbujmy przeżyć, kuzynie.
Nie zgub go, Niko.
Spokojnie.
Kurwa, mój wóz. Zaraz nam zwieje.
Zamknij się!
Skręca w lewo.
Widzę.
Dardan się zatrzymuje. Śmieć próbuje uciec.
Zostań tu.
Skurwysynie, odwal się!
Nie powinieneś bawić się ostrymi rzeczami, Dardan. Dardan nie będzie ci już sprawiał kłopotów, kuzynie.
Świetnie, kuzynie. Wracajmy do bazy. Te siniaki zaczynają boleć. E.
Takie typy jak Dardan zawsze próbują cię wycisnąć do cna. W Europie miałem podobnego. Rosjanina, Bułgarina. Mieszkał nad Adriatykiem. Myślał, że jestem mu winien pieniądze, kiedy tak nie było. Uczynił moje życie niemożliwe. Nie dało się go uniknąć.
Zająłeś się nim tak jak Dardanem i Bledarem?
Miał zbyt duże plecy. Musiałem wyjechać. To jeden z powodów, dla których tu przyjechałem.
No i oczywiście, żeby zobaczyć swojego kuzyna.
Oczywiście.
Teraz już żadnych problemów, kuzynie. Od teraz wszystko prosto na sam szczyt.
Zobaczymy, czy to naprawdę takie proste.
Dzięki, kuzynie. Do zobaczenia później.
Michelle. Niko, gdzie się podziałeś? Nie mogłam cię znaleźć. Coś się stało?